Moi drodzy, przeczytałem wstęp fabularny Fantazjady, żebyście wy nie musieli. Dlatego jeżeli chcecie troszkę więcej się dowiedzieć na temat tego larpa, to zapraszam. Kochane larpiaki, Fantazjada wrzuciła posta, w którym informuje o tym, że pojawiają się problemy związane ze sprzedażą imprezy. Kochani, jak część z was wie, trudno nam uzbierać wystarczającą ilość zgłoszeń, by móc zorganizować tegoroczną Fantazjadę. Jest to podyktowane nie tylko względami logistycznymi, ale przede wszystkim fabularnymi, ponieważ zapewnienie odpowiednio rozbudowanej gry wymaga konkretnej puli graczy. Dlatego dajemy sobie od dziś dwa tygodnie, warto zwrócić uwagę, że post jest pisany dziewiątego kwietnia, by uzbierać minimum pięćdziesiąt osób. W innym razie przełożymy Fantazjadę na przyszły rok, zaś w kwestii już wykupionych wejściówek będzie możliwość uzyskania stu procent zwrotu lub przeniesienia biletu na kolejną edycję. Wierzymy, że się uda. Fantazjada. Dobrze, czyli faktycznie Fantazjada ma problem ze sprzedażą biletów. Żeby trochę przybliżyć wszystkim nam, czym właściwie Fantazjada jest, przejrzyjmy sobie wpis na Wikipedii na jej temat. Tak, Fantazjada jest na Wikipedii. To jest ciekawe. W ogóle są inne larpy na Wikipedii? LARP Gothic. Nie ma czegoś takiego. Fantazjada. Terenowa gra fabularna, LARP terenowy, organizowana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w takich miejscowościach jak Srebrna Góra, Świny czy Grodziec. Organizatorem Fantazjady w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące dwudziestego było Stowarzyszenie Fantazjada z Wrocławia. Od, od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego organizację imprezy przejęło Stowarzyszenie Pasjonatów Gier Fabularnych Silesian Games. Jak czytamy dalej, ostatnia odsłona Fantazjady organizowana przez Stowarzyszenie Fantazjada odbyła się w dwa tysiące osiemnastym roku w Grodzie w Byczynie pod hasłem Fantazjada Statrecht i była, i była skupiała <laughs> się na odgrywaniu społeczności jednego z miasteczek znanego świata. W dwa tysiące dwudziestym roku miała odbyć się kolejna odsłona, będąca kontynuacją Stadrecht, jednak została odwołana. Edycja dwa tysiące dwudziestego czwartego to pierwsza odsłona pod skrzydłami nowego organizatora, to jest Stowarzyszenia Silesian Games. Odbędzie się w Wiosce Fantasy pod Przemyślem. Ale czy się odbędzie, to jeszcze zobaczymy. Skoro już troszkę na ten temat zaczęliśmy mówić, to czym właściwie jest znany świat Fantazjady? Żeby się tego dowiedzieć, wejdźmy sobie na fantazjada kropka org i przeczytajmy sobie opis świata. No, ja się teraz troszkę naczytam, więc zapraszam was wszystkich do posłuchania o Fantazjadzie. Opis świata w pigułce. To temat dla wytrwałych, jednak polecamy, aby każdy liznął nieco z tego działu. Jeśli chcesz odgrywać rolę światowca, to poznanie historii, geografii czy teologii znanego świata może być warunkiem wiarygodności twojej postaci.
Akcja Fantazjady rozgrywa się w autorskim świecie stworzonym w oparciu o klasyczne fantazy rodem z powieści Tolkiena czy Sapkowskiego. A więc zbliżone do średniowiecza z większą lub mniejszą, zależnie od edycji, domieszką magii i fantastycznych istot. Elfy, krasnoludy, demony. Świat Fantazjady korzysta również z elementów historycznych, nierzadko posługując się stereotypami i nie stroni od niepoprawnych politycznie nawiązań. Okay, jestem ciekawy, co to znaczy. E, szczerze mówiąc, że pewne nawiązania polityczne są niepoprawne. Możliwe, że przeglądając sobie te dokumenty, czegoś się na ten temat dowiemy. Świat Fantazjady obejmuje kontynent i kilka wysp wokół niego. Na mapie kontynentu umieszczone są krainy wzorowane w dużej mierze na istniejących w historii państwach w ten sposób, że praktycznie każdy pomysł da się umiejscowić na mapie. Zatem przejdźmy do królestw, cesarstw i innych księstw. Wow, ile tego jest, jak teraz o, o, o tym czytam. Mamy Antalię, Hammerstein, Księstwo Wzgórza, Emirat, Majam, Wyspa Krekstej, Stej, Smocza Wyspa, Przeklęta Puszcza, Północna Ściana Góry Północne, Północne Pustkowia, Toreno, Landia, Zachodnie Polis, Wyspa Ragowar, Siedmiogrody, Międzyrzecze, Śródrzecze, tutaj blink blink dla Skyrima, Wolne Miasto Osternhook, Twierdza Temezerusa. I na końcu jest Grishna, najmłodsze państwo kontynentu, ziemia Amarifa Czarnoksiężnika. No to jest dużo materiału do przerobienia. To jest niestety wielki problem związany ze światami autorskimi, gdzie gracz musi najpierw przezwyciężyć swoją leniwość, żeby wgłębić się w ten świat, żeby w ogóle mieć pomysł na to, co można na takim larpie robić. Biorąc pod uwagę, że to jest klasyczne fantazy, no opisy tego świata mm, powinny zapewnić graczom pomysły, tak? W jaki sposób mogą się tam bawić. Sprawdźmy. Antalia. Królestwo Antalii. Największe państwo znanego świata, wzorowane w dużej mierze na Rzeczpospolitej z różnych okresów dziejów, od rozbicia dzielnicowego po potop szwedzki. Podstawowymi siłami zbrojnymi obok rycerstwa jest pospolite ruszenie oraz nieliczne, ale okrutne oddziały, oddziały mortyfikatorów podległych świętemu oficjum. Głównym źródłem zasobności kraju jest jego rolnictwo. Czyli co, y, mogą na to jechać y, bretońscy chłopi? Chwila, moment. W którym miejscu dzieje się LARP? Okej. Wstęp fabularny, moi drodzy, ma jedenaście stron. To co? Lecimy? Dobra, czyli wszystko jest dostępne. Wszystko wchodzi, słuchajcie, wszystko wchodzi. Do zobaczenia w czerwcu w wiosce fantazy. Okej, czyli zasadniczo mamy tak.
Na tą chwilę to, co rozumiem, to jest parę głównych frakcji. Pierwszą z tych frakcji to są Antalijczycy z Nowego Racławia, którzy szukają machiny, która pozwoli im wydrążyć na pustyni głębinowe studnie, ponieważ mają tam problem z wodą. Mamy też problem z uwiązaniem, czyli pewnym zaklęciem, które jest rzucane na różne osoby, różnych bohaterów, które powoduje nieumarłą służbę dla czarnoksiężnika, z tego co rozumiem. I druidzi z Siedmiogrodów planują znaleźć składniki, które pozwolą stworzyć eliksir, żeby tego uwiązania się pozbyć. To mogą też być drogie kamienie albo bezcenne argorskie, argoskie, argoskie chyba tak? Argoskie artefakty. Jest też plotka, że te ruiny w ogóle mogą nie istnieć i doktor Hamperdinck, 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 coś takiego, prowadzi członków swojej wyprawy zupełnie gdzie indziej. Na sam koniec, co o tym wszystkim wiedzą lokalni mieszkańcy. Z tego co rozumiem, to zarys fabularny Fantazjady jest taki, że mamy jakieś miejsce, w którym się coś znajduje. Znajduje się coś, czego pożądają różne frakcje, w które możecie się wcielić na Fantazjadzie, tylko że jest dość nieprecyzyjna informacja, co to jest, bo wiele frakcji ma różne przekonania. Rozumiem, że pewnym założeniem LARPa jest odkrycie, o co chodzi, co jest tą cenną rzeczą do zdobycia. No to dobra, to powiedzmy, że to jako tako wiemy. No i tutaj mamy kolejną sytuację, ponieważ jak wiecie, był pewien przeskok. Jak rozumiem, przeskok od poprzedniej Fantazjady do aktualnej to jest około dwudziestu lat, ponieważ mamy dokument Fantazjada dwadzieścia lat później. Nie będę tego całego przytaczał, bo to jest też osiem stron, ale przeczytajmy sobie na temat Griszny, czyli miejsca, w którym będzie się toczyła gra. To właśnie na pograniczu Griszny i Księstwa Wzgórza toczyć się będzie nasza opowieść. Na pograniczu, dodajmy, mocno przesuniętym na zachód. Poddani wielkiego nekromanty pod światłym przewodem orłów z Urzędu Informacji od dwudziestu lat małymi kąskami i bez wybuchu otwartej wojny przyłączają do swych ziem kolejne wioski i miasteczka księstwa. Grishna eksploruje również pustynne tereny na południu. Jedni mówią o poszukiwaniu zakopanych pod ziemią miast artefaktów, inni o zasypanych nekropoliach, z których płynąć mają nieprzeliczone rzesze nowych rekrutów dla nieumarłych legionów. Jak jest naprawdę, nie wie chyba nikt, oprócz samego Ammafira, którego notabene ludzkie oko nie widziało od niemal dwudziestu lat. Warto też dodać, że organizatorzy przygotowali wakaty, które podpowiadają nam, w jaki sposób możemy zagrać i w jakiej frakcji. Są one rozpisane dosłownie na podstawie paru zdań.
w ładnym P D F-ie. Na Fantazjadzie dwa tysiące dwudziestym czwartym znajdziemy takie wakaty jak kupiec, ochroniarz, straż, inkwizytor, nekromanci, medycy, szpiedzy, kapłani. Zasadniczo tych wakatów jest dość sporo. Myślę, że każdy powinien się w nie wgłębić, jeżeli jest zainteresowany. Myślę, że są to na tyle otwarte role, że warto to przejrzeć, zastanowić się, czy jakiś swój pomysł się ma i na podstawie tego, co samemu by się chciało zagrać, albo co się wyda bliskie twojemu sercu, na pewno da radę coś wybrać. Muszę przyznać, że tych materiałów jest sporo. Mamy opis świata, mapy, krainy, wierzenia, historia, nieludzie. O Jezus, dobra. Dobrze, mam nadzieję, że trochę przybliżyłem, czym Fantazjada jest, czym była, czym próbuje się stać w tym momencie. Wróćmy do tych nieszczęsnych biletów. Co my mamy na wydarzeniu? trzysta dwadzieścia cztery larpiaki odpowiedziały na wydarzenie. To jest też dobry moment, żeby sobie troszkę powiedzieć na temat tego, w jaki sposób wydarzenia i odbiór przekłamuje realną sprzedaż, bo zwróćcie uwagę, że mamy trzysta dwadzieścia cztery osoby, które kliknęły, że są zainteresowane, a jak pisze Tomek Pałasz, mamy sprzedane osiemnaście biletów. osiemnaście osób z trzystu dwudziestu czterech to jest pięć i pół procent, więc zapamiętajcie sobie, larpiaczki, jak bardzo te informacje są trudne do interpretacji. Co się działo na wydarzeniu? Najdrożsi larpowicze, krótkie pytanie, czy jedziecie na, fantia- na Fantazjadę, która zazębia się z początkiem Larparta? Trudna sytuacja, ponieważ do obu imprez macie wiele sentymentu, nie wiecie co wybrać, gdzie jechać? Po co wybierać? Jeżeli takich osób okaże się więcej niż pięć, to Larpart i Fantazjada wspólnie zorganizują Fantazjodobus. Fantazjodobus, który za dopłatą przewiezie wszystkich zainteresowanych z wioski fantazy prosto na przystanek Alaska. Potem dwudziestego ósmego marca chłopaki były w, były w terenie, żeby sprawdzić sobie, co się tutaj dzieje. Nasz zwiad terenów wokół wioski fantazy donosi, że miejsca do grania jest mnóstwo. Wybierzcie stronnictwo i zgłaszajcie się. Patryk Bielawski pisze. Fantazjada, dokopałem się dziś do sporej ilości mocno historycznego kontentu, w tym zdjęć i filmików. Pewnie większość przepadła w strumieniu czasu. Jeśli jest chęć i ciekawość, to mogę pod tym postem wrzucać jakieś ciekawsze kadry. Kilkaset zdjęć z wielu edycji. Hot or not. No, dużo niestety pod tym postem się nie pojawiło, ponieważ tylko został wrzucony jeden filmik, jak kiedyś wyglądały wielkie bitwy o trzeciej. Fantazjada dwa tysiące dziesięć. No dobrze, ale ile właściwie kosztuje ta Fantazjada? Bilet Fantazjada dwa tysiące dwudziesty czwarty, spersonalizowany bilet w formie elektronicznej, uprawniający do uczestnictwa jedną osobę w wydarzeniu Fantazjada.
W cenie biletu oferujemy ponad dwa dni rozgrywki w grze terenowej z wieloletnią tradycją, miejsca i pełną questów opowieść w jednej z pięciu grup narodowych, dodatkowe rozrywki wieczorne, Metal Warriors, Święto Lata, Disco Inferno. Totalnie mi to nic nie mówi. Miejsce, miejsce na rozbicie własnego namiotu, off-game lub in-game, zaplecze sanitarne, podstawowe proste wyżywienie, możliwość wykupienia pełnego wyżywienia, okej, przekąski spoko, stałą opiekę przeszkolonego medyka, opieka fotograficzna, poz-, opieka fotograficzna, pozwalająca utrwalić na zdjęciach wszystkie najciekawsze momenty gry. Co, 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 co to jest opieka y, fotograficzna? Że fotograf chodzi za mną i się mną opiekuje i ro- robi mi fotki? Tak można? Genialny teren oddany do waszej dyspozycji. Wioska fantasy i jej okolice. Wciągającą fabułę i zespół doświadczonych N P C-ów. Okej, kim są doświadczeni N P C? To jest następna rzecz, którą można sprawdzić. Okej, czyli mamy tutaj, mamy tutaj pan Artur Teodorski, Łukasz Tumas, Tomasz Nachurny, Anna Nachurna, Grzegorz Woźniczko i Konrad Pawelec. Znam, znam. No, w sumie skoro już jesteśmy przy N P C-ach, to może warto wspomnieć, kto w ogóle tego LARPa organizuje. Dobrze, wśród, wśród organizatorów, no to na pewno mamy księcia Macieja Antkiewicza, znany i lubiany pan prezes. Jeżeli nie znacie Maćka, to znaczy, że za krótko siedzicie w larpówku. Potem mamy pana Tomasza Lewandowskiego Lewego, e, znany tutaj pisarz, który też wiele już wniósł do larpówka. Maszynowo pisze larpy. <laughs> Michał Stachowiak, którego możecie na pewno kojarzyć dzięki hostowi, który też się odbywa w Wiosce Fantasy i odnosi niesamowite sukcesy. Krystian Kamień-Krasuski, no to znany crafter, który już wiele, wiele, wiele lat siedzi w larpówku i zapewnia niezbędną scenografię naprawdę na wielu larpach. Do tego Marta Anna Jankowska swoją przygodę z larpami zaczęła dość niedawno, bo w dwa tysiące dziewiętnastym, pomagając przy organizacji konwentu Orkon, a teraz Fantazjady. Skoro już robimy przegląd profilu, dotarliśmy do posta, który był zmianą zdjęcia w tle Fantazjady i zobaczmy sobie, w jaki sposób larpiaki na to zareagowały. Na pewno trzeba powiedzieć, że dość sporą informacją, jeżeli chodzi o odbiór imprezy, jest sto dwa, są sto dwadzieścia dwie reakcje pod, pod samą zmianą zdjęcia w tle. WoW pierwszy, pisze Michał Mak. O ile wam akcje podskoczyły, pyta Władysław Nawrocki. Zofia Skowrońska? Czyli reakcje są, e, można powiedzieć, takie, że ludzie są podekscytowani. Tylko pamiętajmy, to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci. Larpiaki jeszcze wtedy nie wiedziały, że nie kupią biletu na Fantazjadę. Bartosz Bruski pisze: szkoda, że w tradycyjnym terminie Larparta, ale i tak jestem realnie zainteresowany. Łukasz Brodowski pisze: na bogów, będzie można znowu zacząć jeździć, znowu spotkać starych znajomych i poznać nowych. Już straciłem nadzieję. Marcin Stefaniak pisze: oczyma wyobraźni już widzę te koszulki. Fantazjada przeżyła.
Można powiedzieć, że masa larpiaków zareagowała bardzo i to bardzo pozytywnie na tą informację, co trochę nam się kłóci z osiemnastoma sprzedanymi biletami. Sprawdźmy, jak Fantazjada wygląda w terminie, w kalendarzu. I tutaj mamy ciekawe zjawisko, mianowicie Fantazjada nawet nie jest wpisana do kalendarza larpowego. Dobrze, czyli kiedy dzieje się Fantazjada? Fantazjada dzieje się tydzień po Tajemnicach Upadku. E, warto też zwrócić uwagę, że tydzień przed Fantazjadą do tej pory był Allenstern, którego teraz nie ma. Jeżeli ktoś na przykład chciał jechać na Allensterna, a teraz w tym terminie ma y, więcej czasu, to może warto rozważyć Fantazjadę. Natomiast zaraz tydzień po Fantazjadzie odbywa się Konwent Fort, który też jest dość popularnym larpem. W tym momencie wiem, że jest koło trzystu sprzedanych biletów, a pula wciąż rośnie, więc y, wiem, że dużo z was, larpiaczki, y, na ten konwent chciałoby się wybrać. Tak czy siak Fantazjada odbywa się w ostatni weekend czerwca, czyli dwudziesty siódmy, trzydziesty i jeżeli jesteście nią zainteresowani i na przykład nie jedziecie na Fort albo wypadł wam Allenstern, to myślę, że warto ją rozważyć. Moi drodzy, tak mniej więcej wygląda sytuacja z Fantazjadą. Jest niewiele czasu, żeby się zdecydować, czy ten LARP się odbędzie, a to wy o tym zdecydujecie. W tym momencie brakuje, z tego co rozumiem, trzydzieści dwa biletów. Bilet kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc jeżeli chodzi o fantazja, fantazję, fantaziaka w... Więc jeżeli chodzi o fantaziaka w tym roku, to jest to całkiem przystępna cena. Zobaczcie, jakie materiały są przygotowane. Ja postarałem się trochę wam je przybliżyć. Mam nadzieję, że impreza się odbędzie, bo to już któraś próba wskrzeszenia tej marki. Jak wiemy, wskrzeszane marki mają ciężko. Zebranie pięćdziesięciu osób nie wydaje się takie trudne, więc jeżeli uważacie, że warto dać szansę, że na przykład zwolnił wam się termin albo macie trochę czasu, to weźcie to pod uwagę. Myślę, że na pewno, na pewno jeżeli Fantazjada by się odbyła, to za rok miałaby już łatwiej niż w tym momencie. A tymczasem tyle ode mnie. Ten materiał był w troszkę innej formule, więc mam nadzieję, że też wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, wiecie co robić, a my widzimy się później. Na razie.